osiemnastego grudnia, vlogmas dzień drugi. Dzisiaj niedziela, Dzień Pański, także stylizacja skromna i lecimy do kościoła. Zanim to otworzymy sobie jeszcze mój pro-influencerski kalendarz adwentowy. Okej, wróciłam do domu i zabieramy się za nagrywanie, bo wczoraj nie wstawiłam TikToka. Jestem załamana samą sobą, w ogóle się nie mogę zebrać ostatnio do tego nagrywania. I dzisiaj trzeba wstawić, żeby zapowiedzieć widzom mój kanał na YouTubie. Ja jestem w szoku, jak ja mam dzisiaj good hair day. Super. Mała przerwa w nagrywaniu na obiadek. Dzisiaj karkówka and chips. Frytki top. Meczek się zakończył. E, także z Wojtem jedziemy na jarmark świąteczny, mimo że jest dwudziesta, ale zgodził się, że jednak warto jeszcze jechać.
Jest zimno.
Więc jedziemy. Dojechaliśmy do Aveniny. Bilecik. Zaparkowane elegancko. Jedziemy na jarmarka.
To Audi?
Czy to twój samochód, Wojt? Chyba tak.
Nie wiem.
Ale brudny. I co?
Idziemy.
Co z twojego cieknie?
Nie, chyba nie.
Uff. Wojtek patrzy na ciebie, to grzane wino, prawda?
No.
Mmm, churroski, moje ulubione jedzenie.
Cukru, cukrujesz, pudrujesz?
Robimy test churrosków z, z sosem Oreo.
Sosem Oreo. Dobra, teścik.
Mhm. Mm.
O, konkret.
Mm.
Ale no, churroski to jednak churroski.
No, ej, ale z tym Oreo są super. Bardzo dobrze, że wzięliśmy z Oreo.
Daję okejkę.
Polecanko.
Wojtek wyjada polewę Oreo.
A, mm, najlepsze.
Nic nie może się zmarnować. Te rzeźby są z prawdziwego lodu? Czy nie?
Chyba tak, bo tutaj jest śnieg na tym podejście.
No właśnie, mi się też wydaje, że tak. A teraz Wojtek zgrywa takiego mądrale, a wcześniej sam mówił, że to nie jest z tego.
Nie, tak nie było.
<laughs> Tak było, ja mówiłam, że prawdziwy lód, a Wojtek nie, to by się stopiło. Wojtek się...
Zimno mi.
Okej, zrobione.
Już dobra, epicko.
Wojtek, co byś sobie teraz zjadł?
Eee, zjadłbym konia z kopytami. Nie no, nie wiem.
Co? W Polsce się nie je koniny.
<laughs>
Zaparkowaliśmy na Urbanidzie.
A, nie można.
O Jezu, a pan nam mówił, że można.
No właśnie.
Jesteśmy w Maku, bo Wojtek chciał drwala. I teraz wcina.
Uwielbiam drwala.
Tam. Wróciłam do domu już jakieś pół godziny temu co najmniej i zaległam. I w ogóle nie mogę wstać i za każdym razem w takiej sytuacji tak żałuję, że się malowałam, bo jakbym się nie malowała, to bym po prostu poszła spać. I już nawet nie myła twarzy chyba nic, bo to już jest taki poziom wycieńczenia, żebym po prostu poszła spać, nawet się nie przebierając najchętniej, tylko taką bym sobie zasnęła. A jak mam make-up, to muszę go zmyć. Okej, jest następny dzień, ale stwierdziłam, że zrobimy łączonego vloga z dwóch dni, bo z wczoraj miałam trochę mało materiału i byłby trochę krótki. Byłam dzisiaj w szkole, właśnie pisałam maturę z geografii, <laughs> gdzie ja nie rozszerzam geografii, więc ostatni raz w ogóle lekcję gegry miałam rok temu, także rzuciłam się na głęboką wodę. Napisałam wszystko, a jak to się zobaczy. I naszła mnie taka ochota na takie pyszne batoniki crunchy z Dealz, że stwierdziłam, że nie idę do domu, tylko do Dealz, bo muszę je zjeść po prostu, więc idziemy do Dealz. Mamy to, to są właśnie te batoniki. Te są już za siedem złotych, wcześniej były za sześć, ale i tak je biorę, bo są pyszne. Tak patrzę, co tu jeszcze jest i Jezu, Dealz w moim mieście rządzi, tu jest tyle rzeczy. O, ostatnio od Darii wzięłam sobie też te żelki i były mega pyszne, więc biorę też. Kawałek musiałam przejść i teraz trochę mam do domu. Mm, ale to było tego warte. Mój samochód jest u mechanika, więc muszę wziąć samochód mamy i jest przerażona i stoi teraz w drzwiach. I e, mi kibicuje, żeby mi się udało wyjechać z garażu, także trzymajcie kciuki. I szczęśliwie... O Jezu, guma. Szczęśliwie <laughs> dojechałyśmy na miejsce. E, jestem top kierowcą. Pierwszy raz wsiadam do auta, już jadę bez niczego. To już jest staż, staż, moi drodzy, miesiąc cały. Teraz muszę mamie napisać, że dojechałyśmy cało, bo chyba umrze na zawał, jak jej nie napiszę. Wyszłyśmy z treningu i ja nie żartuję. Jest ślisko jak na lodowisku i ja się boję, że jednak nie dojadę tym samochodem do domu.
Może być różnie. Jest mega ślisko, więc boję się, że nie dojedziemy do domu, ale jedziemy jeszcze do Biedry, bo chce nam się chiperki. Szczęśliwy update'ik, dojechałyśmy do Biedry całe i zdrowe. Ostatnio cały czas mówiłam, że chcę nauszniki i Esi się cieszy, że wreszcie znalazła dla mnie nauszniki. Tak, Esi, idealne.
I co, takich nauszników nie przyjmiesz?
Takie właśnie chciałam. Głosujcie tylko, czy wziąć pingwina, czy renifsa. Ogólnie robię sobie z moim chłopakiem wspólną wigilię, bo będziemy w święta osobno, bo ja jedę do rodziny do Gdańska. I stwierdziliśmy, że zrobimy sobie wspólną wigilię, na którą przyrządzimy każdy po swojej ulubionej potrawie wigilijnej i ja przyrządzam e, zupę serowo-cebulową mojej mamy. I to jest taki sztos. I chciałam sobie kupić składniki, ale nie ma nigdzie tych serków. Może jakieś promki? Esi, co ci wpadło w oko?
My Little Pony.
Ale słodkie! To jest nasza top przekąska. Zawsze kupujemy sobie babeczki wedlowe. Ja i moje siostry. To jest nasza wspólna tradycja.
No, kocham.
Kochamy to totalnie. Najlepiej jest, jak jest promocja dwa plus jeden, chociaż teraz już takiej nie ma, bo jest inflacja i teraz przerobili to na trzy plus jeden. Ale jak było dwa plus jeden, to było idealnie, bo jestem akurat ja, Esi i Daria. I zawsze kupowałyśmy sobie trzy i jedna miała za darmo.
No. Tylko Daria się teraz wyprowadziła.
Daria opuściła rodzinne gniazdo, jak już wspominałam w poprzednim vlogu, no i teraz już się nie łapiemy na wspólne promocje. Esi jest najgorszym prezentownikiem na świecie, bo nie wie, co mi kupić i cały czas mnie pyta, co mi kupić i cały czas mi mówi, co mi kupi.
Wcale nie.
I teraz padła na pomysł, że kupi mi Oral-B Star Wars. Jakby ja lubię Star Wars, ale bez przesady. <laughs> Nie, Esi, nie jesteś wcale najgorszym prezentownikiem. Po prostu nie masz weny ostatnio.
Halo, my jesteśmy w Biedrze jeszcze.
Na szczęście wzrost Esi jest chipso. O nie, wcześniej próbowała tam dosięgnąć i nie dosięgała, więc...
Jako niski spleszyk trzeba sobie radzić.
No. Wiesz, co będzie lepsze dla ciebie? Marvelowe picie.
<gasps> Są jakieś inne?
Co to jest za bohater?
Dał e, Gilgamesz to jest.
Aha, nic mi to nie mówi.
No.
Od paru lat próbuje mi wyprać mózg e, Marvelem, ale jestem totalnie oporna na naukę.
To jest Gilgamesz.
I cały czas ją denerwuję, że Superman.
To jest... E...
<laughs> Że jej pokazałam, bo teraz się nakręciła na te picia z Marvela. Ale idziemy już do kasy. Eszol, kupisz mi na Sylwestra szampana Teamu X.
O, jasne. Oczywiście.
Na tych biedrowych regałach z różnościami są często fajne rzeczy, więc szukamy tutaj prezentu dla mnie, z racji, że Esi jeszcze nie ma. Co? Nie! Pianino elektroniczne, które się składa.
Ej, ja to chcę. Ej, ja to bym bardzo chciała.
Mhm. Esi znalazła takie coś i to jest jak zublesy, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś były.
Zmutowane zublesy.
I ja myślałam, że to umarło kompletnie ta idea, a to jest tu. Wow. Esi ogląda Polly Pocket. Ej, ale słodkie, małe te figurki. Nie wiedziałam, że są takie małe Polly Pockety.
Ja się kiedyś jadła ubranka od Polly Pocket.
Wcale nie!
<laughs>
Ale przestań gadać głupoty.
X D. Co to jest? Kiedyś miałam takie jabłko do zjeżdżania i było superowe, ale mój tata na tym usiadł i zjechał i mi złamał i obiecał, że odkupi i nigdy nie odkupił. Widzę kolejne nauszniki dla mnie.
No, to są nawet słuchawki.
Słuchawki, nauszniki i fidget toy, wszystko w jednym.
Nawet słuchawki. Fidget to...
Ci patrz jakie ska...
Ale ładny papier.
Patrz jakie skiety.
Patrz, jaki śliczny... Patrzcie, jaki śliczny papier.
Nie wierzę, wreszcie znalazłyśmy nauszniki prawdziwe i całkiem ładne. Ale kurde, wolałabym białe, więc szukamy, czy są jakieś białe. No wygląda na to, że nie ma nigdzie białych takich. Jest dużo ogólnie tych różowych, ale są tylko różowe. A ja bym chciała białe albo takie kremowe. No. Nie dość, że nie znalazłyśmy nauszników, to jeszcze moje chipsy okazało się przy kasie, że kosztują siedem złotych czterdzieści osiem groszy. Żałosne. No to jazdunia do domu, bo tata już się wkurza.
Mama nas zabije.
Mama nas zabije, bo yy, nie ufa mi, że wjadę sama do garażu i każe tacie wjeżdżać. Jedziemy. Próba wjechania do garażu zakończona niepowodzeniem. Jednak przyznaję rację, trochę przerosło to moje możliwości. Na swoje usprawiedliwienie mam to, że to jest dosłownie jak na lodowisku, nawet nie próbuję się ślizgać. Mój tata się przed chwilą wyrąbał, także nie dziwię się, że ten samochód zjeżdża. Dotarłam do domu. Jeny, kocham tego koka. On się utrzymuje dosłownie cały dzień. Nawet trening. Mega. Ja tu już umyłam włosy, gotowa do spania prawie. Zapomniałam otworzyć kalendarza adwentowego dzisiaj. A akurat zjadłabym sobie coś słodkiego, także idealnie. Aniołek. Okej. I tym samym kończę dzisiejszego vloga. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pa!